Z wysoka przypomina to krzątanie się mrówek, na pół bezładne, w połowie uporządkowane wytyczonymi szlakami. Człowiek nie przerywa swych podróży nawet w nocy, ciągle wędruje, przenosi się, przewozi towary. W różnych kierunkach i różnymi drogami.
Tak rodzi się bohater dzisiejszego programu. W kurzu, pyle, w bałaganie, w chaosie. Droga. Rzecz, którą można porównać tylko do krwiobiegu człowieka. Patrzymy zwykle na nią z góry, na szarą albo czarną taflę czegoś, co ma być dla samochodów wygodne, dawać odpowiednią szybkość, bezpieczeństwo, dźwigać wielotonowe ciężary. Ale znacznie ciekawsze może być spojrzenie z boku. Fragment rdzenia prawie wiertniczego przekroju tego, jak zbudowana jest droga. Podbudowa, warstwa wiążąca, warstwa ścieralna. Szereg elementów, z których wszystkie składają się na zapewnienie nie tylko bezpieczeństwa i komfortu jazdy, ale przede wszystkim możliwości dotarcia do celu, bo kiedy któraś z tych warstw zawiedzie, robi się coś takiego. Straszna, miękka kolejna, która uniemożliwia praktycznie korzystanie z tego krwiobiegu cywilizacji.
Tak, i ktoś mógłby stwierdzić, że właściwie wystarczy odpowiednio pomieszać, żeby na wierzchu było czarne bądź szare i wtedy sprawa jest załatwiona i że na tym polega tajemnica drogi. A przecież prawda jest zupełnie inna. Tajemnica leży nie pod tym czarnym. Tajemnica w ogóle nie leży w tym materiale. No chociażby taki drobny fakt, że jedziemy z miejsca na miejsce, gdzieniegdzie jedzie nam się dobrze, gdzieniegdzie jedzie nam się źle. Nie bardzo wiemy dlaczego. No powiedzmy, mamy do pokonania trasę Zgorzelec-Suwałki. Tak, na ukos prawie przez całą Polskę. No i oczywiście można to robić różnymi drogami, różnymi metodami, przy czym niektóre są lepsze niż reszta. Pytanie, na ile lepsze? Na takie pytanie zwykle odpowiada się dziś już komputerowo. Zadanie, program trasa, dane samochodu. No to jest samochód wymyślony. Przewoźnik sonda, typ pojazdu, prawda, telewizja i tak dalej, i tak dalej. I miejscowości, przez które trzeba przejechać, pod warunkiem założenia pewnej, no powiedziałbym, cechy, której cała trasa ma towarzyszyć. Na przykład musi być najkrótsza. Komputer analizuje mapę, bada drogi w elipsie, której ogniskami są miejscowości startu i miejscowość docelowa. Potem zakłada sobie większą elipsę i okazuje się często, że w tej większej elipsie znajduje trasę krótszą. Komputer. 782 km. Trzeba by naprawdę mocno atlas wertować, żeby do tej trasy dojść. To jest ze względu na ilość przejechanych kilometrów. Ale można też potraktować trasę zupełnie inaczej. I to jest na przykład wybór trasy, również dokonany przez komputer, tak aby zużyć najmniej energii. I tutaj widać, że niektóre miejscowości się opuszcza. No na przykład <laughs> Ostróda, prawda? Na mapie z minimalną ilością kilometrów okazuje się być elementem, przez który się przejeżdża. Na mapie, przy której oszczędza się energię, już nie. Skąd wiadomo? No otóż gdzieniegdzie ruch na tych drogach jest nieciekawy. Gdzieniegdzie częściej niż potrzeba naciska się pedał hamulca, gdzieniegdzie gęściej niż by wypadało na pierwszy rzut oka należy samochody wyprzedzać, wymijać, zatrzymywać się na skrzyżowaniach. Oczywiście istnieje metoda badawcza. Kaseta magnetowidowa, badawczy samochód, który obraz drogi zdejmuje w taki dość niecodzienny sposób.
Z lewej strony widok do tyłu, z prawej strony widok do przodu. I analiza tego, co się dzieje. Tak jedzie się długie kilometry i sprawdza, co wyprzedza, ile wyprzedza, jak często wyprzedza, jak często należy dokonać manewru zatrzymania, hamowania. Oczywiście obraz uzbrojony jest w pewne elementy dające szansę przeliczeń, takie skale, na których perspektywa drogi jest oznakowana w kilometrach. Jeśli gdzieś tam pojawi się samochód, można na podstawie tych poziomych kresek ocenić, jak daleko jest, jak szybko się zbliża i w efekcie jak szybko nas wyprzedził. I w ten sposób długimi kilometrami jeździ się po drodze, która już jest i sprawdza się, czy jest dobra. I jest to właściwie odpowiedź na pytanie o stan dzisiejszy. Ale naprawdę droga rodzi się nie w kurzu i w pyle. Droga rodzi się od idei i to takiej idei w matematycznej formie.
Gładka jak stół, szeroka wstęga asfaltu. Jest właśnie taka, jaką wyobraził sobie projektant. Umysł potrafi zadziwiająco dużo. Niwelować zbocza, usypywać skarpy, przebijać tunele, a nawet rozwiązywać zagadki z wielką ilością niewiadomych. Bezkolizyjne przecięcia drogowych pasm to już jest wielka sztuka. Tu ilość możliwości jest tak duża, że trudno wręcz znaleźć rozwiązanie optymalne. Umysł nie potrafi tylko jednego. Sprawdzić, czy taka właśnie droga będzie i szybka, i bezpieczna zarazem. Niestety werdykt zapada dopiero po zakończeniu budowy. Chyba że projekt trafi wcześniej w matematyczną przestrzeń, w meandry elektronicznych układów superszybkich maszyn liczących. Gdy asfalt zastąpi monitor graficzny i świetlne pióro, a obraz przed szybą samochodu komputerowa symulacja, przestają dręczyć koszmary porażki. Tak wygląda to w rzeczywistości przy jeździe z prędkością 80 km na godzinę, a tak jazdę wyobraża sobie komputer. Kierowca niezwykle sprawny, wymagający i cierpliwy. Tu nie ma miejsca na brak obiektywności. Werdykt może być tylko jeden. Te same skarpy, identyczne zakręty, spadki i wzniesienia, nawet przydrożne drzewa. Zmieniamy szybkość jazdy i proszę. W komputerowej pamięci wyzwalają się jeden po drugim nieistniejące obrazy. Kadr po kadrze rosną, nawijając się na bęben matematycznej przestrzeni. I nawet tu, w świecie zbudowanych z liczb, droga nie jest tak prosta. Nasze zmysły rejestrują kształt, odległość i perspektywę, ale nie potrafią tłumaczyć topografii i geometrii na sekwencję animowanych klatek.
Nawet siódmy zmysł doświadczonego projektanta nie jest w stanie wyzwolić z martwych kart projektu tego, co potrafi komputer. Przetworzyć płaskiego rysunku w iluzję naturalnej drogi. Matematyczny program pozwolił nam przeskoczyć barierę wyobraźni, dostrzec błędy, których można uniknąć.
Droga, proszę pana projektanta, powstaje niestety nie w zaciszu matematycznego laboratorium, ale przy pomocy takich urządzeń na poligonowych i bez mała próbach, czyli po prostu jadąc drogą. To urządzenie, które przyczepione zostało do samochodu, to sposób badania tego, co jest w sumie najistotniejsze, bezpieczeństwa drogi, czyli tego, co nazywa się współczynnikiem przyczepności. Bo wiadomo, że to, o czym decyduje ta nawierzchnia, ta warstwa, jak mówimy, ścieralna, to właśnie przyczepność. To, czy samochody będą na niej się ślizgały i wpadały w niebezpieczne poślizgi, czy nie. Wózek, przyczepka, czy specjalne dynamometryczne urządzenie wyposażone w zawór, zbiornik wodny, leje przed sobą wodę na drogę, a następnie koło zostaje zablokowane, tak jak o właśnie na tej plamie, w skrajnie oczywiście niekorzystnych warunkach. Nigdy nie hamujemy tak, żeby koło było bezwzględnie zablokowane. I teraz, gdy te skrajnie niekorzystne warunki już się zdarzą, aparatura dynamometryczna przekazuje informacje o tym, jakie tarcie występuje między kołem a podłożem, do specjalnych rejestratorów wewnątrz samochodu i na ekranie widoczny wynik. Współczynnik przyczepności 0,26. Ta liczba może niewiele mówi, jeśli patrzeć na nią tylko chłodnym okiem kamery, ale jeśli porównać ją z tym, co wiadomo z badań, to można od razu powiedzieć, że ta droga mieści się w granicach przyzwoitości, bo 0,20 to jest to, co jest przyzwoitość, ale pomiędzy na przykład współczynnikiem 0,26 a 0,36 wyższym, czyli lepszym, czyli wskazującym, że droga jest bardziej przyczepna, leży niesłychanie wiele zdarzeń, niejednokrotnie bardzo tragicznych. I tu jest klucz do postępu. Czy ten eksperyment matematyczny?
Tak, bo to jest oczywiście znów wydruk z maszyny.
Czy po tym, przepraszam, można jeździć bezpiecznie?
Słuchaj, zaczyna się w ogóle myślenie maszynowe od takich właśnie założeń. Mało tego, <laughs> to nie można brać pod uwagę tylko tego drobnego proszku, kruszywka i odrobiny lepiku, żeby naprawdę o drodze można było... Przecież ty całe swoje badania przeprowadzasz post factum i jesteś w stanie tylko stwierdzić, czy jest dobrze, a częściej, że jest źle.
No i bardzo dobrze, bo jestem w stanie wybudować później lepszą drogę, zamiast się grzebać w laboratoryjnych wykresach.
Nie. Później, ale ta jest już stracona, natomiast o prawdziwej drodze myśli się w ten sposób. I najpierw tu zakłada się i współczynniki tarcia, i promienie, po których, promienie zakrętów, po których będą mogły samochody jeździć, żeby to później, w momencie, kiedy maszyny budowlane, maszyny drogowe zejdą z tego planu i będzie to rzeczywistością, żeby okazało się już dobre. I tylko tak można o drodze myśleć.
Nie, rzeczywistością to będzie wtedy, kiedy pokryjemy tę drogę albo granitem, albo bazaltem, albo wykorzystamy kruszywo wapienne, jedno z tych, które w laboratoriach udowodniły swoją przydatność do budowy dróg, bezpieczeństwo, wysoką przyczepność, niesłychanie małą ścieralność. Słowem, te wszystkie cechy, które umożliwiają zrobienie naprawdę w praktyce przyzwoitej drogi.
Nasi dziadkowie budowali takie właśnie drogi. Dostaliśmy je w spadku, ale nam one nie odpowiadają. Są nierówne, śliskie, takie nienowoczesne. My budujemy inne. Zamiast polnych kamieni używamy kruszywa. Dobieramy kształt i wielkość ziaren, dbamy o dużą wytrzymałość. Nie żałujemy piasku i kamiennej mączki. Im było obojętne, jakie okrąglaki umieszczą w miękkim podłożu. Nam trzeba wiedzy o ścieralności, więc gnieciemy próbkę kamieni w bębnie kulowym, aż rozpadną się w proch. Garść prochu, jak garść informacji. Bo my nie jeździmy konno i nie mamy szacunku dla naszych traktów. Muszą wytrzymać duże naciski. Nie mogą rozpadać się pod byle ciężarem. Dla kruchych kamieni u nas miejsca nie ma. Nawet piaskom przyglądamy się podejrzliwie. Ich ziarna muszą być wolne od gliny. Mamy opracowany specjalny wskaźnik piaskowy, który bezbłędnie określa ilość cząstek ilastych. Chcemy wiedzieć wszystko o wszystkim, by droga nie popłynęła z deszczem. Dobra nawierzchnia nie może bać się wody. Powinna mieć odpowiednią gęstość. Kręcimy więc młynkami jak szaleni, by potem w wyrafinowanych kolbach z benzenem lub alkoholem oznaczyć masę właściwą kruszywa.
I jeszcze coś, czemu nie przepuścimy. Lepiszcze. Asfalt lub smoła. Coś, co spaja kruszywo w masę i powinno być twarde. Penetracja. Jak brutalna ingerencja ciężkiej maszyny w podłoże. Może się tylko ugiąć. Ta penetracja to głębokość, na jaką wejdzie igła o masie 100 gram w ciągu 5 sekund, gdy ciepła wystarczy akurat na 25 stopni. Bo my lubimy wszystko wiedzieć, jak zachowa się pokrycie nawierzchni w upalny dzień. Próba plastyczności, metoda pierścienia. I kulki. Najpierw trzymamy kęs masy w wodzie destylowanej w 5-stopniowym chłodzie. Potem obciążamy ją kulką i grzejemy w tempie 5 stopni na minutę. Jak wypadnie z pierścienia i dotknie dna zlewki, to mamy na termometrze wzorcową temperaturę mięknięcia. A wszystko to, by wiedzieć, kiedy koła pozostawią niezatarte piętno, by wiedza z laboratorium procentowała pod kołem. Nie możemy pozbyć się wrażenia, że jak coś przeoczymy, to będzie źle. W cieple się rozpłynie, na mrozie połamie. Warto jeszcze wiedzieć, czy asfalt wytrzyma te kilkanaście stopni poniżej zera. No to buch go. W minus 25 stopni. W zimie nie ma prawa pękać. No i wyginanie w 5 stopniach. Gdy teraz pęknie, to nam się nie nadaje. U nas padają marznące mrzawki. Podskórne wody, zmienione w lodowate kliny, potrafią rozsadzić skałę, a cóż dopiero taki asfalt. Dlatego wciąż eksperymentujemy. Dobieramy masę i wypełniające je kruszywo. Tworzymy struktury otwarte, częściowo zamknięte, zamknięte całkowicie. I już wiemy, że od rodzaju struktury zależy nasiąkliwość drogi. Delikatnie wylewamy czarne mieszaniny na pieczołowicie przygotowane podłoże. Rozściełamy jak najcenniejszą materię.
Na koniec ubijamy, wtłaczając w każdy centymetr drogi to ogromne doświadczenie z laboratorium, bo nam stare drogi nie odpowiadają. O nowych wiemy, już wszystko wiemy, tylko ich budować jeszcze nie umiemy.
Kolejny sposób, żeby nie tylko teoretycznie wiedzieć, ale praktycznie sprawdzić, czy droga jest po prostu równa. Urządzenie, które nazywa się planograf. 14 kółek, które utrzymują całość równolegle do drogi. Jedno niezwykle czułe urządzenie, może nie za dobrze stąd widoczne, kółko, które po prostu jest czujnikiem nierówności drogi. Specjalne urządzenie tensometryczne, które na wykresie zapisuje, na jakie nierówności drogi natrafiło kółko. I tutaj dzieląc te nierówności na różne zakresy od 6 do 9 mm, 9 do 12 i powyżej, po prostu otrzymujemy obraz klasy drogi, obraz nierówności, które to informacje trafiają do specjalnego czujnika w samochodzie zainstalowanego i tu jest wynik. W tym zakresie od 6 do 9 mm nierówności na tym odcinku, który przejechałem, było ich 10. W zakresie od 9 do 12 było tych nierówności 11. Powyżej 12 mm, a między 15 tylko jedna i powyżej 15 aż 19. I tu łączny współczynnik przemnożony przez specjalne jeszcze poprawki i łączny wynik tego, czy droga jest naprawdę równa. Taki jest sposób badania tego, czy naprawdę zrobiono dobrą drogę.
No, oczywiście jedna z tych nierówności była <clears throat> nierównością z motywem. Czym tak, cofnąć się tego chyba nie da, to ja nogą. Syka. Tak, to jest bardzo dobrze znana aparatura, choć rzadko komu udaje się zajrzeć do wnętrza. Jeździmy po takim kabelku i wtedy zostawiamy swój ślad tu. Co przejeżdżający samochód?
Ach, trzeba stanąć, bądź co bądź, naciski muszą być większe. Tak, i ślad zostaje w takim zmyślnym rejestratorze. Oczywiście działa to na tej zasadzie, że jest tu kabel, który jest właściwie czujnikiem ciśnieniowym. Samochód powoduje wzrost ciśnienia i wtedy następuje reakcja wewnątrz. Może być inny czujnik, powiedzmy indukcyjny, który pozwala reagować tylko na samochody o pewnej wielkości, powiedzmy same ciężarowe i tak dalej, i tak dalej. Po czym co pewien określony czas, powiedzmy co godzinę, następuje wydruk. Po czym taśma trafia do ludzi, którzy interesują się tak zwaną gęstością ruchu na danej drodze i ci ludzie mają szansę ocenić, ile samochodów w jakim czasie przez drogę przejechało. Bez względu na to, czy jest równa, czy nie. I po tym są w stanie ocenić, czy jest to droga, z której korzysta się tylko, powiedzmy, w weekendy, no właśnie te piki ruchu w soboty i niedzielę, wolne soboty, niedzielę. Czy też jest to droga, która zachowuje się zupełnie inaczej. Właśnie soboty i niedzielę są, no, minimalnie obciążają nawierzchnię. Natomiast pozostałe dni tam jest obciążenie ogromne. To jest droga, którą normalnie przewozi się towary. Droga, która nie ma znaczenia rekreacyjnego. I właściwie ciągle jest wątpliwość natury. Czy istotniejsze jest zbadanie do kilku milimetrów nawierzchni, czy też bardziej istotne są tego typu ogólne, prawie statystyczne pomiary, które pozwalają przy budowie następnej drogi wiedzieć znacznie więcej niż przy budowie tej.
Nie ma absolutnie żadnych wątpliwości, odpowiedź jest jedna. Przecież na tym urządzeniu wiadomo tylko, ile przejechało samochodów, a nie z jakim skutkiem. Nie wiadomo, czy przejechały bezpiecznie, czy nie, ślizgając się, wpadając co chwila na śliskiej nawierzchni w poślizg, czy nie. Takich odpowiedzi mogą dostarczyć tylko laboratoria inżynierów drogownictwa. Jedno z kolejnych urządzeń służących właśnie temu celowi. Zbadanie współczynnika szorstkości nawierzchni. Za chwilę spadnie specjalna łapa czy młotek, który na skali pozwoli tą wartość zmierzyć. Otóż to 70. Ponowny pomiar, żeby znaleźć wartość średnią. 60, 75, 65. I to jest właśnie sposób badania tego, co dla drogi jest najbardziej istotne. Oczywiście w tych laboratoriach wre praca. Bada się nie tylko szorstkość, nie tylko to, co się nazywa przyczepnością, ale szuka się także lepszych rozwiązań. Próbuje się dodawać do mas bitumicznych na przykład takiego niezwykłego komponentu jak siarka.
No zwykłego siarka.
Prawie 30%, ale nietypowego, po to, żeby zwiększyć jego wewnętrzną wytrzymałość, żeby zwiększyć odporność na wpływy temperatury. Albo coś takiego To jest tak zwany kek, odpad przy produkcji siarki w postaci niezmielonej, a tutaj już odpowiednio rozdrobniony. To też może być dodatek do mas bitumicznych. Niezwykła rzecz, odpad, który właściwie jest kompletnie niepotrzebny. Jego hałdy potrafią płonąć, a z tego można zrobić znakomitą nawierzchnię. Trwają eksperymenty inne. Może kiedyś w przyszłości będzie dodawać się lepiszcza z tworzyw sztucznych. No, jedno jest pewne, że tak długo, póki nie będzie odpowiedzi, czy nie są to rzeczy niebezpieczne dla środowiska naturalnego i człowieka, będziemy się posługiwali surowcami naturalnymi.
No na przykład. Tak, tylko że ty się obkładasz ogromną ilością, powiedziałbym, po pierwsze informacji, po drugą coraz bardziej precyzyjną aparaturą typu pomiarowego. Jest pytanie, po co?
No po to, żeby nie jeździć na papierze i na kalce, tylko naprawdę po drodze.
Nie, nie. Kochany, robisz to dlatego, że nie istnieje tak zwany model teoretyczny drogi. No po prostu naprawdę nie wiadomo, co z tego wyjdzie i dopiero potem trzeba takimi najbardziej przeróżnymi, najdziwniejszymi metodami sprawdzać rzecz już gotową. Ale kiedyś przecież właśnie z takich informacji taki model się urodzi. I wtedy, no zresztą nie, dlaczego mówimy za 2-3 tysiące lat?
Za 2-3 tysiące lat bardzo możliwe.
Plan sytuacyjny, trasa zasadnicza jest to jedno z realnych rozwiązań. I zobacz, tę mikroskopijny kawałek. Kartogram ruchu, pojemność umowna na dobę, na rok 1990. Drogi, którymi jeździsz dziś, zostały zbudowane kilkadziesiąt, dobrze, jeśli kilka lat temu. Drogi, które buduje się dziś, będą przenosiły ruch w tych czasach i drogi dlatego trzeba budować w drugą stronę, od przyszłości.
Starochińska przypowieść głosi, iż pewnego razu podróżujący mędrzec spotkał starca, który niwelował górę stojącą naprzeciw budowanej drogi. Ani wiek starca, ani siły nie odpowiadały wykonywanemu zadaniu, a mimo to na twarzy jego widać było radość. Mędrzec zapytał: dlaczego podjąłeś się takiego przedsięwzięcia? Czemu jesteś zadowolony? Starzec odpowiedział: robił to mój dziad i ojciec. Po mojej śmierci pracę podejmą moje dzieci i wnuki. Drogi ciągle będzie przybywać, a góry ubywać. Musimy zwyciężyć.